Siemaneczko mordeczki, witam was już na kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiejszy odcinek jest trochę nietypowy, bo dzisiaj jestem z Dyzmą, możesz się przywitać. Hej, Dyzma. No i tak jak wiecie, Dyzma to jest mój kolega, z którym dzisiaj po prostu chcieliśmy wam powiedzieć, że założyliśmy gildię dla widzów. I będziemy dodawać widzów, a jedynym wymogiem co jest, to trzeba mieć Discorda i mój Discord wyświetli się na środku teraz ekranu i kto mnie doda, może do mnie napisać, że jest z YouTube'a i ja go przyjmę i sobie zagramy razem i będzie w naszej gildii na serwerze rgmc.pl. A więc jak ktoś by chciał, to zapraszamy bardzo chętnie do komentarzy, do pisania, a ja teraz was nie będę zanudzał, tylko wam pokażę, jak wygląda nasza baza.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to Open to a new tomorrow.
A więc mordeczki, jak ktoś chce do gildii, to zapraszam Was do Discorda i jak filmik Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, bo do końca miesiąca lecimy po 100 subskrypcji, a więc ile Dyzma łapeczek w górę muszą wbić widzowie? 20 łapeczek w górę i robimy gruby odcinek z Dyzmą, może jakiegoś trolla czy cokolwiek. Będzie bardzo gruby odcinek wtedy, a więc do następnego odcinka. Siemka!